Bardzo serdecznie, z tej strony Venom i znowu ze Skubańcem i Zmieniem pogramy w co? W Fortnite.
Siema.
Zostawiajcie suba, lajka i dzwoneczki, żeby nic was nie omijało i zapraszamy na nasze social media, linki w opisie, jak i do kanału Skubańca.
No Andrzeja to nie ale
Gdzie ty kurwa jesteś? A w ryj chcesz? E, e, kurwa zgubiłem.
Co?
Wy, ty, fy.
Albo... Kurwa, nie mam tyle.
Gdzie moje kaczuszki? Tu były kaczuszki. Tu?
No, no bezpiecznie.
No dobra. No dobra. Taśka, ale zauważyłaś, że jak nie graliśmy tyle razy w Fortnite'a, tyle, tyle razy, tak długo w Fortnite'a, to zauważyłaś, że teraz wygrywamy praktycznie co któryś tam mecz?
No tak.
W sumie nawet praktycznie, no teraz był chyba trzeci z rzędu? Czy drugi? Drugi. To się zaczyna robić dziwne, podejrzane. Ktoś tu ma haksy.
Pewnie Dominik.
<laughs>
Po tym jak zbiera po jednym fragu, to on na pewno to on.
O jednym?
No. Nie robię więcej.
Co?
No.
<laughs> Ja mam ci przypomnieć, co ty miałeś pięć chyba?
A później miałam nagle pięć.
No dobra.
Mam ci, Dominik, przypomnieć, kto miał dwanaście albo ileś tam i potem ktoś miał dwanaście albo ileś tam, a ktoś miał zero?
No.
To może raz tak
I?
I co?
Niedawno jeszcze. Chodźcie na beczkę, chodźcie szybko na beczkę.
Tu jest ten.
Nie widzę, ile ona ma H P. Dobra, chuj. Nie widziałem ile, nie widziałem ile ma H P, dlatego rozjebałem.
Była druga. Dominik, chodź.
Że ja nie chcę.
Sypij. Idziesz czy nie?
No idę.
Ej, lotnik.
Tam na górze. Walimy ich od razu.
Ej, za plecami się jest?
No tak.
Ej, on tam idzie.
Kto?
Ziomuś.
Gdzie ten ziomuś?
Drugi.
Gdzie ty ich kurwa masz?
Dominik tam ma kogoś.
Dobra, ja tego jednego dobiłem.
Cała drużyna.
Nice. Na pewno cała drużyna?
No trzech.
Ja tu widziałem, drugi był na kolanach jeszcze.
No dokładnie.
A no nie dobijałeś go?
Nie, tego ostatniego nie. Bierzesz to?
Na pewno?
Nie mogę teraz.
Ja tak wolę.
Kurwa, on ma loła tu. Sama siebie kurwa zniszczyłam jak debil.
No daleko.
Ty chłopa goniłaś.
No tak. Myślałam, że o tym samym kurwa mówimy cały czas. Loła miał. Andrzej, wyjeb to wybuchowe kurwa debilu.
Szalona jesteś?
Sama tym się wyjebałam.
<laughs> Gdzie on był?
Nie wiem, no tam.
Uciekł? Nie, to był Śnieżka.
On był sam.
sto procent gdzieś uciekł.
Najpierw był pod tymi schodami, co je wyjebałam.
Jest!
Masz go? Ty, przy mnie!
Nice, on ma moją koronę. On się wybije z tego. No gońcie go, on ma moją koronę.
Ja nie mam czym go gonić.
Kurwa.
Ja go dogonię.
Dominik, goń go. Łow, łow.
No widzę jak
Dalej ucieka.
on tam przyszedł.
Nie, wybił się znowu.
A nie.
Zawsze lubię jak drużyna jakąś drużynę osłonię.
Nie wiem, gdzie on uciekł. Co do mnie wali?
No bot.
Na pewno?
No, tak mi się wydaje.
Nie, tu chłop. To nie był on chyba, nie?
No nie, on był biały. To kot był.
Zobaczyć, korony nie ma. Kurwa. Nie on.
Kurwa, bo odjebałam z tą bronią.
Kurwa, nie wpadłem tam. Gdzie on mógł spierdolić?
Wszędzie.
Wiem, że wszędzie.
Teraz to już chuj.
Kurwa, jebnę ci. Podnoś, ja szukam tego chłopa.
Przecież jego to już tam dawno nie ma.
Pytanie, w którą stronę tylko spierdolił. Na pewno gdzieś kierunek strefa.
Kurwa, pierwszy i ostatni raz chciałam tą broń zabić.
Którą?
Tą dyniową.
Aha, to ty się wyjebałaś tą dyniową.
No tak.
Bazuczką.
No ale właśnie to tak jak do dupy było.
Myślałam, że trafię tylko jego, a trafiłam jeszcze
No nie no.
No, na blisko właśnie samo.
kurwa przy okazji siebie.
No tak, bo jak, jak na blisko, to zabijesz też siebie.
Tu się coś bije. W tą stronę się coś bije.
Gdzie? Ta, coś tu się wali.
Ja. Tu jest chłop.
Mam chłopa.
O, tu jest jeszcze jeden.
Jest, to ten Aśka!
Poleciał na metro, lecę za nim.
Zaraz mnie kurwa rozjebie ten.
Kurwa, próbuję ci pomóc.
Jest, leży.
Ła, ła, ła!
Ale
Tu dwóch. Uciekaj. Idzie mnie dobić. To te kurwy głupie.
Dominik, widzisz?
Mam kroki. O, miotła.
Wleciał do ciebie.
No.
Baśka, plecy!
Plecy.
Przecież wiem.
Pomóż jej szybko.
Nie! Uciekaj stamtąd. Ja wzięłam miotłę.
Kurwa! Ty trzech nie.
Czy ty nie wiedziałeś, że tu dwóch?
Nie, ja tylko tego jednego.
Nie.
Myślałem, że cię znowu spierdzieli i za plecy mi poszedł.
Pilnuję tam kurwa pewnie.
Nie, oni gonili cię. Oni cię gonili. Podejdź po nasze karty, miotła ci się zreaktywuje w międzyczasie. Oni będą cię tak ganiać. Widzisz? Jeden poszedł na dół. Nie wiem, czy go widziałaś tam.
Nie.
Był po twojej lewej, na dole. Moja karta jest na dole. Przy kamieniu.
Kurwa, żadnego leczenia.
Ja miałem. Jeżeli nie zabrali, to miałem. Jest. I masz dużego kawa, jak chcesz.
Na środku, a co tam?
Weź sobie robię tego latanie.
Przecież kurwa ja mam dwie rzeczy.
Latał gościu, latał gościu, latał gościu przy trolce.
No dobra.
No.
Nie wiem czym uciekać. Gdzie?
No tutaj nie, bo tu nas nawet nie podnoś.
No ale to jest jedyne wyjście. O kurwa.
Chłop przy tobie. Spieprzaj.
Przecież wiem.
<laughs> Nie miałem gdzie te.
Cicho.
Wypierdalać tego kurwa awanturę.
Ja pierdolę. Dwóch przed tobą. A nie, to boty. A nie będą cię atakować? Nie. Będą. <laughs> Ja pierdolę.
Tam było auto, ale dał chuj. Oni prawdopodobnie mnie...
Masz dwie T do ucieczki, to po co ci auto?
No.
Obróć się, zobacz.
Nie, nie, nie gonił.
Nie. Nie ma ich.
Wiem, że gonił. Bo słyszę boty. Pierdolę.
Może się on bije z botami. Bierz motocykl.
Pierdolę ten motocykl. Nie umiem na tym jeździć. Wolę nie rozjebać czegoś.
I co, próbujesz tutaj?
No.
Po prawej byli.
Gdzie?
No tam, po lewej teraz. Dwóch biegło.
A niech sobie biega, niech ja mam czemu uciekać.
Nie wiem, czy ty liści nie widziałeś czasem.
No, może.
Nie, był typ normalnie.
W dupie to mam, kurwa, ważne, że przeżyłem.
Podziękowali.
Pierdolę wszystko. Tyrolka!
Jadę na drzewo.
Uciekajcie stąd!
Jadę na drzewo. Obroń. Kurwa, pompa.
Kurwa, nie strasz mnie.
Ja pierdolę, nie ma... Jak ja mam teraz zejść z tego drzewa?
Tyrolka, tyrolka. Gdzieś.
Do mnie wjechał. Na drzewo.
Kurwa.
Mam dwóch na sobie. Jednego powaliłem.
Aśka tam?
Nie wiem gdzie.
Dwóch zabiłem. Nice. Kurwa jebana.
Dobra, leży.
Dobra, leżą wszyscy.
Elegancko. Poszło. Gdzie wy jesteście?
Kurwa, jeszcze tu ktoś bije.
Ty, no strzelają do mnie.
Tyrolka.
To ja wjeżdżałem.
Nie.
Kroki mam.
Tu mam typa.
Wjeżdżam z powrotem na drzewo. Muszę sobie pizzę rzucić.
Ja się leczę na drzewie.
Nie, no kurwa. Masz takiego loła, że ja muszę do ciebie lecieć.
Zabiłem kolejnego.
Ale zgubiłam cię.
Jeszcze mam jednego. Nie wiem skąd wali. Z drzewa do mnie wali. Nie, stamtąd.
Kurwa, gdzieś ty pojechał?
Pomocy potrzebuję.
Teraz to mnie
Ja pierdolę, powalili mnie. Da radę ktoś mnie podnieść?
średnio.
Kurwa, tam.
Leci do mnie. Ja spadam na dół, do wody. Spadam do wody. Jak dasz radę, Dominik, do mnie podejść?
Czekaj, bo tu z dołu do mnie wali.
Widzę. Jestem koło ciebie, Dominik. Dawaj. Tu na tym drzewie na pewno ktoś jest. Lotnik. Nie, na tym, na slajdzie zjeżdża. Dzięki. Potrzebuję leczenie.
Jezu, daj mi tego siorba, on mi życie uratuje.
Kurde, ja z pistola, ty!
Dobra, mam leczenie.
Spierdalam stąd.
Ja muszę się wyleczyć. Dominik, chodź. A ty nie, ty, ty, ty masz tylko kewa, potrzebujesz.
Goni mnie.
Strzelają.
Z drzewa. Lecą. Schowaj się. Przylecieli tu.
Do mnie leci. Ja uciekam.
Uciekaj, uciekaj.
Drugi do mnie leci. Nie mam czym uciekać. Ej, mam dwóch typa na sobie, no pomocy!
Próbuj. No biegnę już do ciebie.
Specjalnie trzech, kurwa. Miałam siorba jednego.
A Andrzej z tobą.
To kurwa! Uciekaj, Dominik.
Nie wiem, co to za kurwa ekipa tu się wzięła i skąd.
Kurde.
Aśka, to są ci, co nas zabili tam.
Aha. Was
No. Ciebie też.
zabili.
Ten kurczak cię zajebał wcześniej. Mnie zajebał Predator, kurwa. No.